No, na załatwianiu.
Jest wyłączony głos?
Archie!
Nie.
Archie!
Ej, żeby...
Archie! Chodź! Chodź, misiaczku!
O, pana tu drapie.
Archie, chodź! No chodź do mnie! Archie, tu jestem! No chodź do mnie! Archie!
Nie przeszedł. To moje
Co Fancie?
Archie, no chodź do mnie!
O, się pana cieszy.
Archie! No chodź, misiu! No chodź do mnie!
Pana?
Archie!
<laughs> Tutaj nakręt.
No chyba Archie. No tak, ślicznie! Gdzie ty jesteś, mały? Archie, chodź tutaj! No chodź tu! Co, Fancia, tak się cieszysz, tak.
Amira, już widzę, rozbrykałaś, tak? Och.
Tak się cieszy. <laughs>
Pana!
Weź Archiego, żeby nie wszedł pod ten.
Łap, trzymaj, ciągnij. Ciągnij mocno.
Arizona, Arizona, chodź, misiaczku.
Nie wolno.
Arizona. No chodź, Alpinka, no chodź, Alpinka, tak, tak, misiu malutka.
Nie, tam to... Ojejciu. Weź się zawołaj.
Chodź, no chodźcie, chodźcie, misiaczki, do mnie. Tak, śliczne, tak, pięknie, tak. A kto tam idzie? No chodź, Arą, chodź, Arą.
Dadzą sobie radę.
Tak ślicznie, tak ślicznie, tak.
Ojej, przepraszam.
Oj, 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 to, poczekaj, to Archie, a nie Arą.
Tej dziury, więc...
Już. No gdzie wy jesteście?
Pchają.
Gdzie wy jesteście?
Pana dziękuję.
Jak sobie.
Wasza mamusia zliksowała.
Nie, Fana dobrze. Fana się bawi.
Ty popatrzcie, to... Mama, weź im, weź im zrób filmik.
Zobacz tam.
No, proszę mi odejść od moich roślinek. Hej.
Małego gryzienie patyczką.
Nie, tego nie.
Powinni jeść.
Nie.
Psy powinny gryźć iglaka.
Nie.